Kemping Dla Ciebie w Kuraszewie jest pierwszym w Polsce kempingiem skierowanym do osób dorosłych. Z góry skazane jest na porażkę. A może nie?
Ponad trzydzieści lat mieszkaliśmy w Lesznie Wielkopolskim. No i zmieniliśmy całkowicie swoje życie, przenosząc się tutaj. Gdzieś tam jakaś inspiracja przyszła do tego, żeby stworzyć miejsce takie spokojne, takie dla osób, które chcą odpocząć, właśnie dla dorosłych.
Ale czy dla tych, którzy dawno nie byli na Podlasiu, no mimo wszystko, czy jest tu bezpiecznie? A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Jesteśmy na Podlasiu. Gmina Czyże, która należy do najbardziej, jednych z najbardziej wyludnionych gmin w Polsce i wydawałoby się, że rozpoczynanie jakiegokolwiek biznesu w tym regionie z góry skazane jest na porażkę. A może nie? Zapraszam Was na wizytę na kempingu Dla Ciebie w Kuraszewie. Chodźcie ze mną. Kemping Dla Ciebie w Kuraszewie jest pierwszym w Polsce kempingiem skierowanym do osób dorosłych. Rozpoczął swoją działalność w maju tego roku. A o wszystkim, jakie były początki, jak wyglądał ten pierwszy sezon, który powoli już dobiega do końca, opowie Wam Jakub, właściciel. No to teraz udajemy się do pięknie odrestaurowanej stodoły, czyli serca całego kempingu, gdzie czeka już na nas Jakub. Moi drodzy, przedstawiam właściciela. Cześć Jakub.
Cześć, witaj, witaj.
Jakbyś był tak uprzejmy i opowiedział nam dwa słowa o historii powstania kempingu.
Dwa słowa nie da się. Nie da się w dwóch słowach powiedzieć.
To w trzech.
No chyba myślę, że nasze podróże kamperem po, po Polsce, które trwały no, prawie trzy sezony, ale zrobiliśmy sporo kilometrów po Polsce. Gdzieś tam jakaś inspiracja przyszła do tego, żeby stworzyć miejsce takie spokojne, takie dla osób, które chcą odpocząć, właśnie dla dorosłych, żeby nie było gwaru dzieci dookoła, żeby było jakieś spokojne miejsce. To gdzieś tam nam przyszło. Ale nie braliśmy tego pod uwagę, że to znajdzie tak, tak szybko do, do nas tu przyjdzie. Braliśmy pod uwagę, że gdzieś tam za jakieś piętnaście lat jakieś stare gospodarstwo sobie wyremontujemy i, i powiedzmy będziemy sobie tutaj w, żyć w takim gospodarstwie i przyjmować gości. No ale życie nam się tak poukładało inaczej, że przyspieszyło. I w tym przyspieszeniu, no, przez ostatnie trzy lata, bo trzy lata temu przyjechaliśmy tu po raz pierwszy, w kwietniu trzy lata temu, No, udało nam się stworzyć właśnie to miejsce dla Ciebie w Kuraszewie, w gminie Czyża, w małej miejscowości, która jest już sporo wyludniona. I patrząc na to, że no, kończymy dzisiaj pomalutku jakiś sezon, zaczęliśmy go w maju, e, trwa do końca września. W zasadzie to nasze marzenie zostało osiągnięte, bo przyjeżdżają fantastyczni goście, ludzie, którzy chcą odpocząć w ciszy, przyjeżdżają na jeden, dwa dni, zostają trzy, cztery, pięć, więc, więc, więc się podoba i, i odpoczywają, regenerują się. Także to pokrótce tak to można ująć.
A powiedz, a powiedz, bo nie przez przypadek zastaliśmy Cię, można powiedzieć, w kuchni. Co należy do Twoich obowiązków tutaj? <laughs> Wszystko, wiemy, że wszystko.
Tutaj wszystko razem z żoną, jesteśmy w dwójkę tutaj. Mamy oczywiście jakieś osoby, które dochodzą do pomocy, które nam tutaj pomagają w tym wszystkim, ale generalnie razem jakoś wymieniamy się tutaj e, tymi obowiązkami. Ja jestem tutaj w kuchni, gotuję, lubię to robić. Nigdy nie byłem profesjonalnym kucharzem ani, ani nic takiego, ale zawsze lubiłem gotować i, i, i myślę, że, że, że gościom smakuje, więc to, to mnie cieszy najbardziej w tym wszystkim. Wydajemy tutaj i śniadania, mamy różne śniadania, mamy też takie regionalne e, jedzenie, mamy regionalne potrawy, mamy też potrawy na specjalne życzenie dla specjalnych gości, którzy sobie tak zażyczą. Oczywiście muszą się wcześniej tutaj ze mną umówić. I tak, ta kuchnia została też tak sobie zaprojektowana właśnie, właśnie pode mnie to troszeczkę bardziej, żebym tutaj miał kontakt też z gośćmi, bo mamy, tak jak tu zobacz, widzisz, mamy jeden stół długi. Wszyscy goście, tak, wszyscy goście,
Właśnie, ja powiedziałem, że stodoła jest sercem całego kempingu i właśnie to...
tak, to jest gościnna stodoła, tak ją nazywamy z żoną tutaj. I w tej gościnnej stodole gościmy naszych gości. Jesteśmy przy jednym stole, dlatego też chcemy, żeby tutaj ludzie się łączyli, a nie dzielili. Tak samo, tak samo na kempingu też nie mamy podzielonych miejsc, mamy, mamy miejsca, które są wolne, żeby można było sobie wybrać dowolny, dowolny, dowolny placyk, na, na którym każdy będzie się dobrze czuł.
Świetny pomysł.
Czy przyjedzie namiotem, czy przyjedzie kamperem, czy przyjedzie przyczepą kempingową.
No to, moi drodzy, ja już przyznaję, że jestem tutaj czwarty dzień i już dość dobrze poznałem kemping, ale specjalnie dla Was, jeżeli Jakub, możemy Cię poprosić, pokaż nam, co jeszcze ta przepiękna stodoła kryje wewnątrz.
Oczywiście. Tak, stodoła kryje, stodoła kryje dwa gabinety.
Bądź naszym przewodnikiem.
Gabinet pierwszy to jest gabinet mojej żony. Żona jest naturoterapeutą i pierwszym trenerem mentalnym zdrowia. Tu mamy terapię wodorową, tu mamy terapię Bemera, tu mamy też, żona pracuje z częstotliwościami. A w drugim gabinecie mamy komorę hiperbaryczną.
Prowadź, prowadź.
Tak.
Tu mamy komorę hiperbaryczną. Ktoś, kto chce skorzystać z komory tlenowej, może sobie skorzystać z komory tlenowej.
Zobaczcie, jak przyjemnie. To jakby w kosmos odlatywać, co?
Także <laughs> tak, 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 tak. Ale zawsze dobrze wszystkich sprowadzam z powrotem na ziemię, także, także nie ma obawy żadnej.
Teraz idziemy na pięterko. Jesteśmy na przysłowiowym pięterku. Jakub, opowiadaj.
Tutaj mamy małe kino w stodole, jak my to nazywamy. Tu mogą sobie, może sobie para usiąść, pooglądać i filmy, i mamy teatry telewizji. Mamy tutaj kolekcję półtora tysiąca filmów i koncertów.
No to robi wrażenie.
Także każdy coś sobie wybierze w jakiś taki pochmurny dzień lub deszczowy, bo w resztę dni to trzeba spędzać na świeżym powietrzu, jak jest ładna pogoda.
Tak jest. Zobaczcie, no wygląda to przegenialnie. No romantyczny wieczór sam się dzieje. To co, Jakub, idziemy dalej?
Tak, idziemy dalej. Już teraz wychodzimy na drugie małe serce, serduszko tej stodoły. Serduszko na zewnątrz, czyli nasz taras, na którym goście mogą sobie spokojnie wypoczywać, oglądać panoramę, patrzeć na zachody słońca, patrzeć na piękne krowy, które chodzą.
Zachody słońca. Słuchajcie, zobaczcie, no to jest po prostu, jak zawsze mówię w filmikach, widok warty wszystkich pieniędzy. Tam są krówki, tu są hamaczki, tam są leżaczki i ja już wczoraj kręciłem zachód słońca i robi robotę.
Mamy też tutaj miejsce na grilla, na ognisko, które jest zrobione też ze starych belek części domu, które remontowaliśmy. Dalej mamy boisko do buli, takie profesjonalne zrobione, na którym można sobie pograć w bule.
To idziemy.
Oczywiście to wszystko jest przysłonięte młodym winogronem. Mam nadzieję, że za dwa lata, tak, będzie domowe wino.
Czyżby winko? Czy wszyscy możecie czuć się zaproszeni do Jakuba za dwa latka na winko?
Tak.
Oczywiście można przyjechać wcześniej. No zobaczcie, piękne miejsce. I znowu podtrzymywanie tego, tej zasady, że jesteśmy wszyscy razem.
Tak jest. To jest, to jest jakby najważniejsze, które tutaj chcemy promować i, i chcemy tutaj, żeby tak goście się dobrze czuli, żeby po prostu wszyscy byli wspólnie, żebyśmy mieli wspólny kemping, ale żeby też jeden drugiemu też nie przeszkadzał, żeby zachował tą ciszę, zachował ten spokój i odpoczynek drugiej osoby.
Nieoddzielnie.
Więc myślę, że to się osiągnęliśmy to już w tym roku, bo naprawdę już wiele załóg przyjechało, wiele gości jest zadowolonych. Podoba mi się ta właśnie ta cisza, ten spokój, odpoczynek taki.
No ja przyznaję, że miałem być tylko dwa dni, a jestem czwarty i zostaję, słuchajcie, piąty. Mamy boisko do buli.
No i to właśnie nas cieszy, że to tak działa. Tu mamy boisko do buli.
Świetne.
Można też zapoznać się, jak się z tym gra. Jeżeli ktoś nie grał, to może się tutaj nauczyć. To jest i może się zintegrować, nie?
I też można się zintegrować.
Myślę, że jakieś zawody będziemy niedługo robić w bóle.
Tu jest taka część pod lasem. Wszystko oczywiście jest, wszystko jest oczywiście, mamy prądy, wodę. To jest taka bardziej część dla namiotów, gdzie można sobie troszeczkę pod, nie pod słońcem się schować.
O, Tobi za nami poszedł.
Tak, oczywiście, to jest kierownik tego ośrodka.
Tak jest.
Tak jak zawsze powtarzam, to jest kierownik, któremu wszystko wolno na tym ośrodku.
Zobaczcie, otwarta przestrzeń, żadnego wydzielania. Oczywiście w stanowiskach są przygotowane woda, prąd.
Tak, tu jest, tu jest około czterdzieści stanowisk stumetrowych na kampery, ale y, myślę, że nie będziemy aż takich tylu załóg przyjmować, dlatego że no, każdy ma się dobrze, swobodnie czuć i myślę, że no, tak jak każdy jak chce, może się tutaj ustawiać, musi czuć ten spokój i musi czuć ten relaks.
Słuchajcie, ciekawostką jest to, i Jakub to może potwierdzić, że godzina dwudziesta druga światła gasną w całej wsi.
trzydzieści? Tak, dwudziesta druga trzydzieści, gasną światła. Nie ma tutaj, nie ma też tutaj takiej tradycji, żeby przy domach się paliły światła, więc jest tutaj ciemno, więc przepięknie jest tak. Nam się cudownie tu podobało jedno. Goście przychodzą, siadają, czekają na zachód słońca. Jak zachód słońca przychodzi, przychodzi ciemność po dwudziestej drugiej, kładą się na, albo na leżakach, albo na hamakach i obserwują gwiazdy. Więc cały czas coś.
I ty też zwracasz uwagę na to, żeby kampery raczej starać się nie zostawiać zewnętrznie oświetlone.
<laughs> Tak. Nie, żeby idąc spać po prostu. To jak ktoś już idzie spać, to, to nie chodzi o to, żeby o dwudziesta druga trzydzieści było wyłączane światło, ale jak już ktoś idzie spać, żeby też to docenił, że mamy tutaj ciemność, że, że, że druga osoba może też sobie pooglądać gwiazdy i, i, i odpoczywać.
To idziemy dalej, mi się wydaje, teraz ta część sanitarna jest do zobaczenia.
Dobrze.
Powiedz, Jakub, ile było najwięcej załóg w jednym momencie?
Na ten długi weekend sierpniowy przyjechało ponad dwadzieścia cztery załogi. I jeszcze w apartamentach, bo oczywiście mamy jeszcze, jeszcze mamy apartamenty, cztery.
Które też pokażemy.
Pokażemy, tak? Więc w sumie około sześćdziesiąt osób było na ten długi weekend.
Udźwignęliście?
Udźwignęliśmy w dwójkę z Moniką to. Oczywiście od rana do wieczora, ale to było takie cudowne zmęczenie z tymi gośćmi po prostu. Także naprawdę niesamowici goście przyjechali i mam nadzieję, że nadal będą tacy przyjeżdżać. Niektórzy już wrócili z powrotem, także przyjechali raz po dwóch tygodniach.
Niektórzy nie mogą wyjechać.
Niektórzy nie mogą wyjechać, więc no cudownie po prostu.
Zobaczcie, jak pięknie ta stodoła wygląda. Ja jeszcze za chwilę Wam wrzucę tutaj przebitkę, bo Jakub ma zdjęcia, jak ona wyglądała pierwotnie, jak ją zastali. A tutaj, jak widzicie, w niedalekiej odległości od postojów mamy całą część sanitarną.
Tak, mamy tutaj dwie łazienki oddzielne z ubikacjami. Mamy kuchnię z pełnym wyposażeniem, żeby można było sobie coś ugotować, zrobić sobie kawę, herbatę, wszystko jest do dyspozycji.
Zobaczcie, ja wejdę, zapalę światełko, elegancko.
Toaleta, jest prysznic, jest ciepła woda, czego mi ostatnio brakowało. Zobaczcie, jest aneksik. Pięknie. Druga toaleta. A tu już mamy naszą przepiękną stodołę.
Teraz mamy część serwisową dla kamperów. Tu mamy zrzut szarej wody.
Jest.
Mamy, mamy pobór zwykłej wody e, czystej. E, oczywiście przy każdym stanowisku też jest woda, jest prąd, nie ma problemu, ale ktoś, kto chce się serwisować, wyjeżdżając się. Tutaj mamy serwis toalety chemicznej, oddzielny zrobiony, gdzie można sobie to umyć, umyć sobie ręce też, po, potem umyć całą, całą y, toaletę chemiczną.
I ja mogę powiedzieć, że widać, że to jest wszystko przemyślane, bo też podróżowaliście, prawda?
Tak, no przemyśleliśmy to też, żeby to wszystko było y, no takie, takie dos-, dostępne, dla, dlatego że można było i się dobrze serwisować i podejść z toaletą chemiczną tutaj. Y, też mamy to wszystko grzewane, bo chcemy też poza sezonem, po, po wrześniu, po końcu września, październik, listopad, działać tutaj y, weekendowo. Nawet w zimie myślę, że będziemy mieć takie weekendy, gdzie będziemy zapraszać gości z kamperami i całe sanitariaty, wszystko jest ogrzewane. Także będzie można dopuścić wodę, wszystko sobie tutaj y, zrobić.
Super. A ja specjalnie zrobiłem takie ujęcie, żebyś opowiedział coś o tym.
Tam, tu jest tężnia. Ze względu na to, że też pierwsze nasze wyprawy to były do Ciechocinka kamperem. <laughs> Bardzo nam się tam podobało. No oczywiście nie jest to tężnia jak w Ciechocinku, <laughs> jest to jakiś mini ułamek, ale mamy tutaj sól z Zabłocia. To jest studwudziestoletnia kopalnia, która, y, która ma bardzo dobrą solankę, która działa na drogi oddechowe. Można sobie wybrać miejsce, żeby sobie usiąść i powdychać troszeczkę dobrej, dobrej solanki.
I pohuśtać się można, poczytać książkę i przepiękne krowy, które zniknęły nam gdzieś z pola widzenia.
Tak, usiąść. Teraz zniknęły, bo są teraz na drugiej końcu. Wrócą za pół godziny albo czterdzieści minut.
Idziemy dalej. Tutaj jest piwniczka.
Tak, tutaj mamy piwniczkę.
Tam są przetwory, bo Jakub jest też mistrzem w robieniu przetworów.
Tak też mojego.
Mówiłeś o ogórkach. Ile, ile z ogórków zrobiłeś?
Żona, tak, żo, żo, żona zajmuje się też szklarnią, więc ona mi donosi, a ze względu na to, że bardzo dobrze się zajmuje tą szklarnią, więc bardzo dużo nam donosiła mi tych ogórków.
Okej. Słuchajcie, wchodzimy do miejsca, do którego nie każdy ma dostęp. O proszę. No panie. Słuchajcie, to wszystko na was czeka. Ale fajnie chłodno tu jest. Idziemy.
No nie ukrywam, że z czternastu krzaczków e, wyhodowała ponad sto czterdzieści kilogramów ogórków.
Tą szklarnię widzieliście na początkowym ujęciu, ale podejdziemy do niej. Kurde, zawsze, słuchajcie, marzyłem, żeby sobie pojeździć takim traktorkiem.
A to ja ci mogę zaraz włączyć, co pojedziesz.
<laughs> Do sklepu.
Możesz nawet skosić, jak chcesz.
<laughs> Zobaczcie, piękna szklarnia.
Tu mamy szklarnię.
Jest patriotyczna flaga, wiadomo, że jesteśmy w Polsce.
Oczywiście.
Popatrzcie. Oczywiście żadnej chemii, Jakub.
Nie, my ani nie używamy żadnej chemii do winogron, ani do warzyw, ani do... Nawet nie używamy chemii do czyszczenia stodoły, do czyszczenia apartamentów. Nic, nic nie używamy żadnych chemicznych.
Warto zaznaczyć, bo też powiedziałeś, że nawet sama woda tutaj jest specjalnie filtrowana.
Tak, no wodę mamy też specjalną, filtrowaną, chociaż bardzo dobre ujęcie wody jest w Czyżach. Ta woda jest bardzo dobra, ale jeszcze ją specjalnie filtrujemy, mineralizujemy, wodorujemy, także woda jest, można powiedzieć, uzależniająca. <laughs> Tutaj teren jest nasz prywatny, tam z przodu mamy swój dom, bo też tutaj e, muszę powiedzieć,
Bo co ważne, Jakub tutaj mieszka, dosłownie rzut beretem.
tak, mieszkam tutaj, mieszkamy tu razem od stycznia na stałe, bo tak naprawdę pochodzimy z Wielkopolski, z Leszna Wielkopolskiego. Jesteśmy poznaniakami, ale ponad trzydzieści lat mieszkaliśmy w Lesznie Wielkopolskim. No i zmieniliśmy całkowicie swoje życie, przenosząc się tutaj. Także no nie ma, nie ma, ale powiem w ten sposób, że z żoną no nie zamierzamy się stąd przenosić, jest nam tu bardzo dobrze.
Nie ma miętkiej gry.
Czy jest pogoda zła, czy brzydka, czy zawsze nam się tutaj podoba, <laughs> więc tym samym chcemy gości też tym uraczyć tutaj, tym miejscem.
Słuchajcie, idziemy teraz do apartamentów, przynajmniej jeden wiemy, że jest możliwość zerknięcia do niego. Takich apartamentów masz ile?
Cztery, cztery apartamenty. To jest też taka strefa oddzielna. E, Tutaj, tutaj mogą goście sobie też siedzieć na swoich tarasikach małych. To jest strefa troszkę oddzielona od kempingu, więc nikt tutaj z kempingu też nie będzie nikomu przeszkadzał. Mogą, mają też swoje hamaki tutaj, mają też widok na zachód słońca piękny też. To wszystko tak, tak trochę przemyśleliśmy, żeby właśnie, żeby też z tego skorzystać, żeby też można było rano, tu pokażemy czwóreczkę, proszę.
Pięknie to wygląda.
O, tu jest nasz dom.
Słuchajcie, wchodzimy, słuchajcie, wchodzimy do jednego z czterech właśnie dostępnych apartamentów. Zobaczcie, no świetny klimat. Przepięknie tutaj pachnie drewnem. Oczywiście jest też aneksik.
Ale Jakub bardziej zaprasza do swojej stodoły na jego fantastyczne posiłki. No słuchajcie, łazieneczka piękna, czyściutka, a ten apartament charakteryzuje się tym, że zobaczcie, można w nim posłuchać kaset. Coś, co zakładam, że wiele młodych osób po prostu nie zna. Apartamencik przepiękny. No to Jakub, odwiedziliśmy cały kemping. Co mógłbyś dodać? Ja takie pierwsze pytanie, które mi się nasuwa, no ja tu już, tak jak mówię, jestem chwilę, więc odpowiedź znam na to pytanie, ale czy dla tych, którzy dawno nie byli na Podlasiu, no mimo wszystko, czy jest tu bezpiecznie?
Czy jest to bezpiecznie? To jest bardzo bezpiecznie. Oczywiście, że jeżeli ktoś tam boi się granicy i boi się, to może tutaj przyjechać i sprawdzić sobie osobiście i zobaczyć, jak to wygląda. Tak, jest wojsko na granicy, pilnuje tej granicy, ale jest to tak zorganizowane, że naprawdę no, mało tutaj widać tego wojska. Nie było tutaj nigdy żadnego incydentu przez te trzy lata, jak tutaj jesteśmy, to no, tak naprawdę ja spotkałem może jednego uchodźca przy wojsku bliżej granicy. To jest wszystko, co to było. Więc tutaj tak, jest bezpiecznie. I oczywiście przyjeżdżają też osoby pierwszy raz na Podlasie, nie tylko ci, którzy wracają, co byli już tu jakiś czas temu, ale przyjeżdżają po raz pierwszy. I najbardziej mnie cieszy to, że wyjeżdżają tutaj z takim przekonaniem, że na pewno tu wrócą i że jest to jeden z piękniejszych regionów w Polsce, nie? Który, który też nie był doceniany przez wiele, wiele lat. Nie? Oczywiście my też tak mówimy, no, czy będziemy chcieli, żeby aż tyle osób tutaj przyjeżdżało?
Dokładnie.
Ale myślę, że to jest też rejon nie dla wszystkich. To jest też rejon dla osób, które szukają spokoju, szukają kontaktu z przyrodą. Tutaj nie jest rejon na imprezowanie, na, na, na jakieś dyskoteki, na coś takiego. Bardziej na to, żeby się po prostu wyciszyć i, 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 i być tutaj, można powiedzieć, blisko przyrody. Tak samo, żeby zwiedzić okoliczne tutaj miejscowości, nawet tutaj naszą gminę Czyże. My tu też szykujemy w tej chwili taki przewodnik rowerowy.
O, właśnie chciałem o to zapytać, bo kemping kempingiem, ale też masz inne plany.
Tak, no mamy plany takie, żeby stworzyć, no w zasadzie jesteśmy już w trakcie, myślę, że może nawet nie w trakcie, tylko na ukończeniu przewodnika. Chcemy tutaj zaproponować takie trzy trasy rowerowe, mniejszą, średnią i taką większą, żeby też zwiedzić gminę Czyże, żeby troszeczkę nawet wyjechać poza Czyże. Jest to bardzo fajne, fajne są miejsca, które zresztą sam chyba tutaj już zjechałeś trochę rowerem, więc już <laughs> tak.
To zobaczycie w kolejnym odcinku.
Także można tutaj coś ciekawego zobaczyć.
No a potem ze spokojem wrócić do nas, coś dobrego zjeść i odpocząć i wyspać się.
Przede wszystkim.
<laughs> Tak, tak, tak.
Słuchajcie, my już naprawdę jest tak gorąco, jesteśmy oboje praktycznie spoceni, ale to nie jest telewizja profesjonalna, więc pokazujemy prawdziwą naturę.
Tak. <laughs> Nie. Tak.
Co można Tobie życzyć na koniec? Tobie i żonie.
Życzyć nam można wspaniałych gości, którzy na razie dotychczas są i tacy przyjeżdżali i, i, i takich sobie gości życzymy, jak dotychczas przyjeżdżali do nas, nas tu odwiedzali.
Czy na tą chwilę możesz powiedzieć, że ten pierwszy sezon jest taki, jak oczekiwałeś?
Tak, tak, naprawdę jest taki, jaki oczekiwałem. Chciałem, żeby to też było, żeby to się wolno zaczynało, żeby, żeby też nie było na hura, że nagle wszyscy przyjadą, żeby zobaczyć cokolwiek. Chcielibyśmy, żeby ten kemping odwiedzali ludzie, żeby wracali tutaj goście do nas i żeby się dobrze czuli. Więc tak, jesteśmy, myślę, że bardzo usatysfakcjonowani tym, tym, tym pierwszym sezonem. Jest jakaś perspektywa fajna drugiego sezonu. Mamy już potwierdzone gości, którzy chcą już w przyszłym roku odwiedzić nas, chcą ze sobą przywieźć swoich znajomych. Także to, to nas cieszy, nie? Mamy fajny kontakt z niektórymi osobami, które już tutaj przyjechały do nas, także, także naprawdę fajne się relacje tutaj tworzą. Mamy też oczywiście trochę pomysłów na przyszły rok. Nie będę dzisiaj ich zdradzał, <laughs> ale, ale też chcemy robić takie spotkania tematyczne dla mniejszego grona osób. Tak jak tutaj pokazywaliśmy w Stodole, jest stół na czternaście osób i bardziej takie imprezy zamknięte chcemy robić na czternaście osób. Może nawet zaczniemy już od jakiegoś grzybobrania w tym, w tym, w tym roku, żeby, żeby, żeby to były takie weekendowe. Oprócz tego jeszcze też w ciągu sezonu zimowego chcemy też zachęcić tutaj naszych gości do tego, żeby mogli podreperować troszkę swoje zdrowie, żeby mogli przyjechać sobie czy tam na taki pełen weekend, czy przyjechać sobie na trochę więcej dni. Wtedy możemy zaproponować już z różnych urządzeń, żeby skorzystać, żeby faktycznie wyjeżdżając tutaj od nas mieć tą, tą ciszę, ten spokój i jeszcze dodatkowo poprawić sobie troszeczkę swoje zdrowie i, i można powiedzieć, żeby się tak przygotować do tej, do tej zimy u nas właśnie, u nas w Kuraszewie.
Ja, Jakub, na początku odcinka powiedziałem, że gmina Czyże jest jedną z najbardziej wyludnionych gmin w Polsce i zatwieranie, otwieranie jakiegokolwiek biznesu w takim regionie jest wręcz ryzykowne, a już tym bardziej otwieranie kempingu tylko dla dorosłych to już w ogóle nie mieści się w żadnych kategoriach rozsądnego biznesu. Co możesz powiedzieć z perspektywy tego pierwszego sezonu?
Znaczy z rozsądnego. No biznes, <laughs> ja, ja, ja w biznesie siedziałem wiele lat, wiele lat, w profesjonalnym nawet biznesie można powiedzieć. Tutaj stworzyliśmy miejsce, które Oczywiście, że ma być jakąś tam częścią biznesu, ale, ale bardziej taką, żebyśmy mogli sobie spokojnie jakoś tutaj z żoną żyć, ale nie nastawialiśmy się tu jakoś na komercyjny biznes, więc, więc generalnie my się tu przeprowadziliśmy. A przy okazji prowadzimy fajne miejsce, gdzie fajni goście mogą przyjechać. Więc to myślę, że tu jest to clue całe, że nie nastawiamy się tu na to, że w przyszłym roku to Wam będziemy tu opowiadać, że będzie dziesięć domków kolejnych, bo jest akurat na to zapotrzebowanie, że będziemy budować kolejne pięć czy sześć apartamentów i będziemy powiększać tutaj, bo mamy tu miejsce na to, żeby nawet tu sto kamperów przyjechało. Nie, nie będziemy tego robić, wręcz przeciwnie, wręcz będziemy się starać, żeby, żeby ta grupa tutaj była mniejsza, żeby była kameralna i żeby ten kemping w ten sposób funkcjonował. Czy biznesowo to się uda? Oczywiście, że to czas pokaże, ale my już wiemy, że to się uda. Mamy tak fajnych gości.
Jakub, bardzo serdecznie Ci dziękuję za te dwa słowa. Dziękuję też za gościnę. Ja naprawdę miałem tutaj być dwa dni, a wychodzi na to, że będę pięć dni. Życzę wszystkiego dobrego Tobie, żonie, żeby naprawdę fajnie się tu, bo naprawdę, uwierzcie mi szczerze, niesamowity jest tutaj klimat, niesamowicie się można tutaj poczuć i taka osoba jak ja, czyli taki totalny mieszczuch w momencie, kiedy siada na jakimś pięknym leżaku i podziwia krowy i ma z tego niesamowity fan.
Dziękuję Ci bardzo. Muszę, muszę Państwu <laughs> powiedzieć jeszcze jedno, mało tego, że podziwia. Zainteresował się, o której godziny krowy wychodzą stąd.
Dokładnie.
Już, już zna godziny. <laughs>
Dokładnie, więc słuchajcie, to też jest naprawdę, ja zaczynałem przygotowanie do tego odcinka po dwóch dniach takiego luzu, bo jeszcze z-, za-, zobaczycie w przyszłym odcinku, jak, jaką trasę rowerową właśnie tutaj Jakub mi polecił i o-, zobaczyłem miejsca, których raczej bym nigdy nie trafił, ale to za tydzień, więc naprawdę ja z całego serca serdecznie Was zapraszam tutaj, bo naprawdę warto. Jakub, dziękuję za gościnę, dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo, bardzo Ci dziękuję za to, że u nas zagościłeś i jeszcze fajnie udało się zrobić fajny film tutaj nakręcić, także bardzo Ci dziękujemy.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Moi drodzy, to było właśnie spotkanie z Jakubem. Ja właśnie jestem w trakcie montowania tego odcinka. Zobaczcie, jakie mam wypasione stanowisko pracy. A Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie właśnie w to miejsce, bo naprawdę jest wyjątkowe. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku wsiadamy na rower i pojeździmy sobie po Podlasiu. Zapraszam, trzymajcie się, na razie, hej!